Otrzymaliśmy wiele pytań od słuchaczy, którzy chcą dowiedzieć się czegoś na temat jogi. Czy to tylko ćwiczenia fizyczne, czy nieunikniony udział we wschodniej duchowości? Jeden ze słuchaczy pisze: Jako pracownik służby zdrowia jestem zainteresowany korzyściami płynącymi ze wschodnich praktyk, takich jak joga i tai chi, ze względu na udokumentowane korzyści zdrowotne. Czy chrześcijanin może z czystym sumieniem stosować te praktyki, które mają swoje korzenie w mistycyzmie?
Jedną z pierwszych rzeczy, które chciałbym powiedzieć, jest to, że istnieją dwa rodzaje podejścia w życiu do budzących wątpliwości praktyk. Jedno z nich nazwałbym minimalistycznym podejściem do świętości i pobożności, a drugim podejściem maksymalistycznym. W pierwszym przypadku typowe pytanie brzmi, a co w tym złego? Dotyczy to filmów i muzyki. Czasami dzieci pytają swoich rodziców, co w tym złego? Inne podejście nie polega zasadniczo na pytaniu, co w tym złego, ale czy uczyni mnie to bardziej podobnym do Chrystusa? Czy sprawi, że będę bardziej poddany Jezusowi? Czy będę silniejszy i bardziej napełniony Duchem Świętym? Czy dzięki temu będę bardziej skuteczny w modlitwie? Czy sprawi, że będę odważniejszy w dawaniu świadectwa, czy też mnie osłabi? Czy pomoże mi to duchowo rozeznawać drogi szatana w tym świecie i czy pomoże mi to gromadzić skarby w niebie? Czy pomoże mi odnaleźć radość w Bogu i we wszystkim, czym On jest dla mnie w Jezusie? Można zauważyć, że istnieją dwa rodzaje podejścia do życia. W jednym chcemy zmaksymalizować pobożność i świętość, zbliżając się coraz bardziej do Boga, a w drugim staramy się robić tak wiele rzeczy, jak to tylko możliwe, nie potykając się przy tym wyraźnie o grzech. Nie sugeruję, że za każdym razem, gdy staniesz przed wątpliwym działaniem, zdecydujesz się na porzucenie go, ponieważ rozważałeś to właśnie w ten sposób. Chcę tylko, aby ludzie podchodzili do pytań z jak największą żarliwością dla pobożności i nie myśleli jak minimaliści w tej kwestii. To jest pierwsza rzecz, którą chciałbym powiedzieć. Po drugie, chcę powiedzieć, że zarówno joga, jak i tai chi, na podstawie tego, co wiem i co udało mi się ustalić, mają swoje korzenie we wschodnich światopoglądach. Korzenie te są całkowicie sprzeczne z chrześcijańskim rozumieniem Boga i sposobu, w jaki działa On w świecie. Tak więc joga jest dla ciała tym, czym mantra jest dla ust. Tak bym to ujął. Jedno z wyjaśnień mówi, że w przypadku mantry trzeba intonować słowo lub frazę, aż przekroczy się umysł i emocję. W tym procesie odkrywana i osiągana jest nadświadomość. Zwróć uwagę na to, że podczas mantry używa się słowa, aby przejść do superświadomości. Innymi słowy, joga to ćwiczenia, które wynikają z tego rodzaju powtarzania słów i filozofii tego, jak fizycznie, emocjonalnie i intelektualnie przejść do tej nadświadomości.
Tak więc joga koncentruje się na harmonii między umysłem a ciałem. Filozofia jogi wywodzi się z indyjskich wierzeń metafizycznych. Słowo joga pochodzi z języka sanskryt i oznacza połączenie lub zjednoczenie. Ostatecznym celem tej filozofii jest osiągnięcie równowagi między umysłem a ciałem i osiągnięcie pewnego rodzaju oświecenia poprzez użycie mantry i pewnych rodzajów ćwiczeń fizycznych lub postaw medytacyjnych. Aby osiągnąć ten stan, joga wykorzystuje oddech, postawę, relaksację i medytację w celu uzyskania zdrowego, pełnego życia i zrównoważonego podejścia do życia. Tak mniej więcej jest to opisane w wielu miejscach w internecie. Na przykład, jeśli wejdziesz na stronę Minneapolis YWCA, organizacji eliminującej rasizm i wspierającej kobiety, i klikniesz zajęcia fitness, otrzymasz 22 wzmianki o jodze. Obejmuje to jogę dla początkujących, jogę dla ludzi chorych na stwardnienie rozsiane, jogę dla dzieci, taniec i jogę dla młodzieży oraz jogę dla wszystkich. Podobnie jest z tai chi, choć w nieco mniejszym stopniu. Tai chi ma chińskie korzenie religijne lub metafizyczne, a jedna z definicji mówi, że tai chi jest rozumiane jako najwyższa możliwa do wyobrażenia zasada, z której wypływa istnienie, najwyższa ostateczność. To właśnie oznacza słowo tai chi. Najwyższa ostateczność stwarza yang i yin. Ruch generuje yang, a kiedy jego aktywność osiąga swój limit, staje się spokojny. Poprzez spokój najwyższa ostateczność generuje yin. Kiedy spokój osiągnie swój szczyt, następuje powrót do ruchu, a ruch i spokój na przemian stają się źródłem drugiego, a przemiany yang i zjednoczenia yin wytwarzają wszystko, a to z kolei tworzy i rozmnaża się, co sprawia, że proces ten nigdy się nie kończy. Mniej więcej tego nauczyłem się podczas moich niewielkich poszukiwań. Chrześcijański światopogląd radykalnie różni się zarówno od tego, który kształtuje joga, jak i od tego, który kształtuje tai chi. Nasze podejście do historii, Boga i dobrostanu jest radykalnie odmienne. W chrześcijaństwie rozwój w kierunku pełni zaczyna się od Boga, który komunikuje się w sposób zrozumiały, używając języka, który można pojąć. Rozwój ten odbywa się poprzez osobę Jezusa Chrystusa, który stał się w pełni człowiekiem i przemawia w sposób zrozumiały dla umysłu, nie zaprzeczając jego roli. Poprzez swoją śmierć i zmartwychwstanie obiektywnie pokonał prawdziwego szatana i prawdziwą winę przed Bogiem, dając nam raz na zawsze prawdziwe przesłanie Ewangelii, oparte na rzeczywistych wydarzeniach historycznych.
Rozwój w kierunku pełni następuje poprzez świadome zrozumienie tego przesłania w naszych umysłach, poprzez wiarę w Chrystusa, poprzez zamieszkanie w nas Ducha Świętego, poprzez zrozumienie obietnic i uwierzenie w nie, poprzez radosną medytację nad tymi obiektywnymi obietnicami, poprzez przemianę dokonaną przez Ducha Świętego, poprzez obiektywne słowa, rozumiane coraz lepiej, w miarę jak medytujemy nad postępującym podobieństwem do Chrystusa, gdy widzimy Jego chwałę w Słowie i w Ewangelii. Poprzez praktyczne uczynki, które prowadzą nas do pomagania innym ludziom oraz poprzez życie w przemienionej pobożności do życia wiecznego, gdzie Bóg jest naszą radością na zawsze. To jest chrześcijaństwo. Całkowicie różni się od światopoglądu, który kryje się za praktykami medytacyjnymi, fizycznymi, emocjonalnymi i intelektualnymi, które wypływają z jogi i tai chi. Rozważmy chrześcijańskie podejście do zdrowia i ciała. Jeśli zapytasz, jak odnosi się to do ciała, jak to wpływa na ćwiczenia i sposób, w jaki dbasz o swoje ciało, odpowiedziałbym, że chrześcijańska pełnia i zdrowe ciało to uporządkowany i realistyczny pogląd naznaczony następującymi faktami. Po pierwsze, jesteśmy upadli fizycznie, emocjonalnie i intelektualnie, podlegając przekleństwu całego stworzenia. Dlatego wszyscy umrzemy. Po drugie, zostaniemy wzbudzeni z martwych, jeśli mamy wiarę w Jezusa. To jest zdrowie, do którego przede wszystkim ostatecznie dążymy. Będziemy całkowicie zdrowi na ciele, duszy i umyśle w nowym niebie i na nowej ziemi po zmartwychwstaniu. To jest nasza chwała, to jest nasza nadzieja. Po trzecie, w międzyczasie nasza zewnętrzna natura niszczeje, ale nasza wewnętrzna natura odnawia się z dnia na dzień. Po czwarte, tak więc ćwiczenia cielesne mają niewielką wartość, jak mówi Paweł w pierwszym liście do Tymoteusza 4:8, ale ćwiczenia duchowe są wartościowe pod każdym względem, w sposób, w jaki opisałem to przed chwilą. Po piąte, nie powinniśmy niepotrzebnie uszkadzać naszych ciał, które są świątynią Ducha Świętego, i powinniśmy dążyć do ich maksymalnej użyteczności w celach, które Bóg nam dał. Zdrowie fizyczne jest czymś wspaniałym, ale nie jest naszym celem. Jest środkiem do znacznie większych celów i jest środkiem ograniczonym, ponieważ istnieją ważniejsze środki niż posiadanie ciała, które jest supersprawne. Po szóste, możemy osiągnąć nasze największe cele, umierając. Ryzykując życie i zarażając się wirusem Ebola, malarią lub ślepotą rzeczną podczas jakiejś działalności misyjnej. Nie dążymy do maksymalnego fizycznego dobrostanu. Jest to podrzędny, użyteczny cel, będący środkiem do czegoś większego. I może on być celowo narażony na szwank poprzez ryzykowanie naszego życia dla dobra kogoś innego.
Po siódme, tak więc każdy fizyczny reżim, który zaczyna zajmować miejsce dążenia do świętości i ofiarnej służby, poprzez którą możemy oddać nasze życie, prawdopodobnie zaczyna stawać się dla nas religią. Wydaje mi się, że joga i tai chi zadeklarowały się już w tym względzie samą swoją nazwą. Podniosły one flagę wschodniego światopoglądu poprzez swoje nazwy joga i tai chi. Tak więc, jeśli chodzi o mnie w tym momencie, gdy staram się raczej maksymalizować niż minimalizować moje dążenie do Bożych celów i rozkwitu mojej własnej duszy, poszedłbym inną drogą i znalazł inny rodzaj ćwiczeń.